Ostrzegam, że to będzie najgorszy występ w dniu dzisiejszym. Zero. Będziesz mniej niż zero. Przepraszam, Grzesiu, tak naprawdę będzie fajnie.
Jestem czarny bojowy.
<laughs> Jesteś czerwonym Power Rangersem. Nie, to się nie liczy.
Daltonista.
Nieprawda. No dobrze. Grzesiu jest gotowy. Sędziowie są gotowi.
Ty, ale oddaj to, zanim zaczniesz sędziować.
Ja się denerwuję. Publika, przywitacie jeszcze raz Grzesia? No to Grzesiu, bum! Oj, znam ten kawałek. Skąd go znacie? Publika, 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 wariat na scenie. Wariat, wariat. Publika, weźcie no coś powiedzcie, bo ja nie potrafię. Nie wiem, co mam mówić.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że Grzegorz śpi u mnie, więc zapraszamy wszystkie wolne panie dzisiejszego wieczoru do mnie.
<laughs> Brawo! Ła! Ryję w czaszkę, naprawdę. <laughs> Dobra. Brawo! Brawo!